Chciałbym polecić książkę Macieja Rasia Elegie. Jest to jego drugi tom poetycki wydany przez wydawnictwo Kwadratura. Książka krąży wokół spraw, zdawałoby się, odwiecznych dla poezji, a ostatnio jednak jakoś chyba mniej modnych. To znaczy książka dotyczy, czy opisuje, przywołuje rozstanie, zakończony związek, krąży wokół takich emocji jak czy doświadczeń jak zawiedziona miłość, pożądanie, zazdrość, prawda, i wszystko, co z tymi sprawami jest związane. I wydawałoby się, że na pewnym poziomie jest to książka, która jest jakoś zapisem próbującym przepracować to doświadczenie. Forma większości tych wierszy, czyli dystych, pełen powtórzeń, pełen zapętleń, jest pewnym sposobem na to, żeby czytelnik odczuł pewną gorączkowość emocji, zapętlenie myśli, pewną obsesyjność czy kompulsywność przeżywania, jaka jest tutaj przywoływana w tej książce. Z jednej strony wydawałoby się, że ta książka jest w jakiś sposób naiwna, czy nawet może niedojrzała, gdyż ta nieszczęśliwa miłość, czy ta nieszczęśliwa miłość, te dramaty, które tu się odbywają, często opisywane są w takich dekoracjach imprezowych. Te wszystkie emocje, które temu towarzyszą, te zazdrości, pożądania też są w jakiś sposób, wydawałoby się, przynależne może jakoś osobom dojrzewającym bardziej niż dojrzałym, ale Raś tutaj bardzo, bardzo świadomie buduje pewną opowieść, którą wpisuje w pewne konteksty zauważalne później i nadaje tutaj dodatkowe poziomy znaczeń. Takim przykładem na to jest to, że w pewnym momencie zostaje przywołany mit o Orfeuszu i Eurydyce. Przywoływanie pewnego nieszczęścia, pewnego dramatu w wierszach jest pewną strategią twórczą. Tutaj Orfeusz celowo odwraca się po to, żeby doszło do nieszczęścia, po to, żeby miał temat dla swojej poezji. I tak samo ciekawa jest tutaj klamra. Pierwszy i ostatni utwór tego tomu nosi tytuł Fuga. Fuga jest to jednocześnie Fuga jest to zasadniczo forma muzyczna, której nazwa oznacza ucieczka, ale też składa się z pewnych powtórzeń, więc możemy zakładać, że tutaj interpretując ten tom trzeba się zastanowić także nad tym, na ile sztuka, poezja potrafi nam pomóc w przepracowaniu pewnych doświadczeń, a na ile poprzez ich zapisanie zmusza nas do ciągłego ich odgrywania, ciągłego powrotu do nich i tak naprawdę nie pozwala nam z tych doświadczeń uciec. I myślę, że to tak naprawdę ostatecznie jest tematyką tej książki, a nie tylko to, co może nam się wydawać powierzchownie i przy pierwszej lekturze, czyli właśnie jakaś nieszczęśliwa miłość.